Lodzik jest. Tak, lodzik. Lodzik to.
Czy myślisz, że Jasper serio bije Miśkę, czy to mem jest? Powiem tak, to jest prawda, że Rysiek tam parę razy ją przesunął nogą, kurwa i tak dalej. Ale ten filmik, tak szczerze, ten filmik, jak tam Rysiek pasem bije, wydaje mi się, że on Dawida bił, serio. Bo jak zobaczycie, to pierw się Dawid kładzie tam na łóżko, a potem Rysiek go tam bije pasem. Naprawdę, odpalcie sobie to od początku. Mi się wydaje, że to Rysiek bił Dawida. Kurwa, mówię wam. Odpalcie sobie to. Patrzcie tutaj, patrzcie tutaj. Miśkę to w ogóle słychać w kuchni. Słuchajcie. Tutaj już nawet słychać jakieś ciosy. A wiecie, to wygląda tak, jakby już tutaj były jakieś ciosy. Miśka to ogląda i szczeka, że coś się Dawidowi dzieje. I teraz patrzcie, patrzcie, patrzcie tutaj. Miśka była w kuchni. Tutaj Dawid się kładzie. Widzicie, tu jest Dawid, tu jest Dawid. Leży tak na łóżku. Jakby kurwa ściągnął spodnie i dupę wypinał. <laughs> I teraz patrzcie dalej. Nie no, mi się wydaje, że to jest, że to Dawida. Serio. Tak, to był jego łeb. Może jakoś tam się kurwa, nie wiem, ułożył dziwnie. Ale tak czy inaczej, mi się wydaje, że to jest Dawid. Był, był, no. Serio, mi się wydaje, że to jest Dawid.